Życzę wam, pierwszakom, żółte i czerwone, i niebieskie berety i wam, uczniowie gimnazjum, wszystkiego dobrego, pomyślności, zdrowia i naprawdę samych najlepszych ocen w szkole. Jesteście we wspaniałej szkole, według mnie przemówienie wiem. Jesteście we wspaniałej szkole. Jesteście we wspaniałej szkole, która ma dwa, jest pod, ma dwóch patronów, cudownych ludzi, cudownych chłopaków. Bądźcie choć troszkę podobni do nich. A wam, kochani nauczyciele, na ręce pana dyrektora szkoły w dniu tak szczególnym, jakim jest Dzień Nauczyciela, życzę dużo zdrowia przede wszystkim, wytrwałości, tego uśmiechu radości, który pojawił się dzisiaj. Panie dyrektorze, niech pan popatrzy trochę na nas i uśmiechnie się do dzieciaków. I wytrwałości, uśmiechu, bo naprawdę jesteście cudowni. Jeszcze raz wszystkiego dobrego.
Proszę o zabranie głosu pana dyrektora.
No proszę Państwa, bardzo serdecznie chciałbym podziękować paniom, które przygotowały, ale przede wszystkim dziękuję Wam, moi drodzy pierwszoklasiści, za wspaniały występ. Dziękuję Waszym wychowawcom, pani Ani Kaliszczyk, pani Katarzynie Karpiszce, jak i również pani Danucie Zawadzkiej za wspaniały występ, przygotowanie młodzieży gimnazjalnej.
Końcówka jest, ale powiedz, że mam tyle. No.
Tak szybko stąd nie odejdę, troszkę postoję, także proszę Państwa, proszę się uzbroić w cierpliwość. Drodzy nauczyciele, wychowawcy, pracownicy administracji. Dzień Edukacji Narodowej to święto, w którym w sposób szczególny nasze myśli biegną w kierunku wszystkich związanych z oświatą. Od tych czynnie edukujących przy tablicy, po panią sekretarkę czy woźną. Państwa zaangażowanie i rzetelna praca są niezwykle ważne. Ich efekty pozwolą młodemu pokoleniu Rozwijać się, poszerzać swoje horyzonty i odnosić sukcesy. Pragnę podziękować wszystkim za pasję i entuzjazm w tworzeniu jak najlepszej szkoły. Dzięki Wam szkoła jest coraz ciekawsza, przyjazna i otwarta. W tym szczególnym dniu życzę Państwu wytrwałości, spokojnej pracy wykonywanej w poczuciu bezpieczeństwa i stabilizacji, aby codzienne zaangażowanie i życie sprawami szkoły znalazły trwałą wdzięczność uczniów i wychowanków. Proszę przyjąć życzenia zdrowia, zadowolenia i satysfakcji zawodowej, pomyślności w życiu osobistym, samych dobrych dni w całym roku szkolnym, wielu sukcesów, zadowolenia z trudnej pracy i wszelkiej pomyślności. Abyście byli mistrzami dla swoich uczniów, byście pomagali dzieciom i młodzieży w odkrywaniu drogi prawdy, piękna i dobra, by w końcu podejmowany przez Was trud był źródłem społecznego uznania. Proszę Państwa, jesteście wspaniałym gronem. Życzyłbym każdemu dyrektorowi, aby tak wspaniałymi ludźmi kierował. Naprawdę, Wasze zaangażowanie w pracę jest bardzo duże. Jesteście ludźmi, nauczycielami z powołania. Nie z powodu, że są dwa miesiące wakacji, ale jest to naprawdę Wasze powołanie, za co Wam bardzo serdecznie dziękuję. Jak co roku chciałbym wręczyć nagrody wyróżnionym nauczycielom. Przykro mi tylko, że no, skromne środki nie pozwoliły nagrodzić wszystkich, bo wszyscy zasługujecie na taką nagrodę. Proszę Państwa, ja sobie pozwolę troszkę przyspieszyć i będę prosił przedmiotami. Czy mogę w ten sposób? Więc zapraszam nauczycieli, którzy dbają o czystość mowy polskiej. Polonistów. Przepraszam bardzo, wróć. W pierwszym miejscu zaproszę tutaj osobę, która pomaga mi prowadzić, kierować tą szkołę. Panią dyrektor Agnieszkę Bielczycką. I zapraszam do siebie panią Barbarę Gnoińską, panią Joannę Szulkowską, panią Annę Grubę, panią Bożenę Grubę, panią Danutę Zawadzką, pana Andrzeja Kowalskiego.
Zapraszam do siebie nauczycieli, którzy no, uczą. Ile jest dwa razy dwa? Może pierwsza klasa odpowie? Wiecie? Ile? Cztery, tak jest. Więc zapraszam do siebie panią Mirosławę Kulisz, Magdalenę Zastawną, panią Agnieszkę Dziadek i panią Małgorzatę Rudzką. Bym powiedział, najtrudniejsza działka nauczania. Ci ludzie naprawdę bardzo dużo wkładają serca i zaangażowania. Wiadomo, że mocny fundament będzie długo stał budynek, słaby fundament niestety on runie. Ale nasi nauczyciele, którzy są w edukacji wczesnoszkolnej, są wspaniałymi ludźmi, wspaniałymi nauczycielami, za co im bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam do siebie panią Katarzynę Karkoszkę, panią Annę Kaliszy, panią Iwonę Adamek, panią Violettę Ruszkiewicz, panią Anetę Pawelec, Joannę Drozd i panią Małgorzatę Lipnicką.
Jak to się mówi, sport to zdrowie.
Liduś. Liduś, ale powiedz, że reszt baterii już. Co? Ile baterii?
Zdrowy obywatel to bardzo dobry obywatel.
Powiedział, żebyś tyle nagrywał, ile się da.
Więc ci, których tutaj poproszę, dbają o to zdrowie, o proste kręgosłupy, o to, aby nasz organizm funkcjonował prawidłowo. Nasz dzieciaków. Zapraszam do siebie panią Edytę Sykułę, pana Grzegorza Bezę, pana Dariusza Barana, panią Annę Piotrkiewicz, pana Marka Zdanowicza. Znajomość historii jest bardzo ważna.
Powiedz mi, że Marek będzie.
Co prawda w szkole mamy kilka osób, bo i pan Kucharski łączy historię z innymi przedmiotami, ale głównie tutaj pierwsze skrzypce wiedzie jedna osoba, pani Grażyna Skupińska. Ale również proszę do siebie pana Marka Biesiadę. Przedmioty takie jak biologia, chemia, fizyka, wiadomo, mogą się złożyć w jeden blok. Ale osoby te pamiętają, że mają przekazać informacje, z czego jest stworzony świat, jak on powstawał, jak jest stworzony nasz organizm. Dlatego też zapraszam do siebie panią Annę Skórkę-Nowicką, panią Bożenę Miądowicz, panią Anetę Barańską.